Słuchajcie, zanim przejdziemy do oglądania, chcę wam coś pokazać. To wam, słuchajcie, chciałem pokazać. Zauważyłem, słuchajcie, że bardzo dużo ludzi, jak widzicie, czas oglądania przez subskrypcję, widzę bez subskrypcji i zobaczcie. Tylko tyle. Widzicie to? Więc postarajcie się trochę lepiej. Zaczynamy film. Jeśli, słuchajcie, chcecie, możecie mi dodać znajomych w Robloxie, bo mam akurat nowe konto. Możecie mi dodać do znajomych tylko przez te 2 dni, więc śpieszcie się, bo potem będzie koniec czasu. A my, słuchajcie, już zacznijmy sobie. Jak widzicie, to jest nowe konto, całkiem nowe. Więc może zacznijmy sobie. Chcę sobie pograć. Ale słuchajcie, pragnę pokazać komentarz dnia z tamtego odcinka. No to jest, słuchajcie, ten komentarz dnia. Jeśli też chcecie być komentarzem dnia, to po prostu napiszcie fajny komentarz, jak to właśnie zrobię Aleksa Kowalska. Dziękuję. No a my już zacznijmy. Możecie, słuchajcie, mnie dodać do znajomych tylko przez 2 dni, bo potem już moje konto, znaczy po prostu już nie będę dodawał, bo nie będę wiedział, że ktoś chce mnie dodać, więc będę go u was dać tylko przez 2 dni. Jak słuchajcie, też chcecie, oczywiście, jeśli chcecie być komentarzem dnia, napiszcie po prostu fajny komentarz, no i tyle. A my, słuchajcie, sobie gramy, zagrajmy może sobie w... Nie wiem, w co to sobie zagrać. No to może sobie zagrajmy w Murder Mystery. Może nie za dobry pomysł, ale okej, dobra, niech będzie. Co tam? Dobra, słuchajcie. Niech tam się tutaj ładuje coś. Ta gra.
Okej, dobra. Zacznijmy sobie. Jeszcze się nie naładuj do końca, bo po prostu nie będę zanudzał, tylko zrobię pauzę. Okej, słuchajcie, już dołączyłem do gierki. Jak widzicie, tak wygląda mój skin. Oczywiście to, co mam na sobie, to oczywiście tutaj jest ta naklejka. Tak naprawdę, ale jest to ok, nie? No spoko, okej, dobra. My sobie może zacznijmy tutaj.
Gdybyś umiał w niego strzelać, w takim razie będę celował w coś o wiele większego.
Okej. O, no i dajemy, uwaga. Kim jestem? Inkonet. No skąd ja wiedziałem, że będę Inkonet? Dobra. Dobra.
Jesteś ogólnie za dobry.
Nie wiadomo, kto jest oszustem. Okej, jakieś nowe coiny. O nie. O nie, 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 nie. On tu... <gasps> O nie, tam był ten.
Konieczne, żebyś aż tak zdenerwował Pobrangutana? Walczy lepiej, gdy jest zły. Poza tym jestem pewien, że nie będzie to miało nieprzewidziane.
OMG, OMG. O nie, sorry, sorry. Nie, proszę, please. No, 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 no.
Wiesz, ja uważam szefa za naprawdę strasznego.
A!
Wcale mnie nie rozumiecie. No tak, to pewnie wszystko zaczęło się dawno temu.
Dam radę, dam radę może.
Kiedy nie byłem jednym, lecz dwoma młodymi nicponiami. To znaczy Kobim i Tanerem. Na samym początku naszej ścieżki kariery. Hej, oddawaj pieniądze!
A! Dobra. O kurde! Ona zna skróty, kurde, jakieś.
Dzięki za banana.
O nie, kurde, ja się wystraszyłem tego dźwięku trochę. Umarłem, nie, kurczę, szkoda. Fajna choina. Będę ją pamiętał w niebie, bo umarłem. Ej, serio, fajna. Gram oczywiście w kilka gierek. Saint Nichols. Aha. Okej. Ty, nie widziałem. Mikołaj ma 8, ty. Nie wiedziałem o tym. Nie, no, żartuję, wiedziałem. Jest Mikołaj ma 8 reniferów. Oczywiście, bo jakby ciągnęły go. Jakby go ciągnęły, jak on ma. Dobra, trzeba coś.
Gdzie te tajne... Coś tu jest tajnego? Na przykład jakiś tajny gostek, co się na nas gapi? A, na Twisterze, można go śledzić, aha. Okej. Może tu się ukrywa? Co jest? O, wygrał! Fajnie.
Nie byliśmy już Kobim i Tanerem.
Fajna muzyka.
Doskonałą, przerażającą istotą! To jest początek Kobrantusa!
Ten sobie łowi ryby. A właśnie, bo kiedyś... Tutaj też była fontanna, ale kiedyś też tutaj był ten gość. Tutaj. To była wtedy taka miasteczko. Miasto.
Jeśli dwóch złoczyńców daje złoczyńcę, to jak doda mu się więcej, będzie niepokonany.
Fajny ten. Dobra. Co tu w ogóle jest? Fajne. Dobra. Muszę mapę wybrać. Są jakieś nowe mapy? Ciekawe, czy są nowe mapy. Co ty tu robisz, dziadu? Co ty tu robisz, dziadu? Co ty tu robisz, dziadu? Mały. Dobra. Kim będę? Uwaga.
Jam jest!
<gasps> O kurcze!
Będziesz musiała jakoś wytrzymać! Widzisz, ziom? Właśnie tak się dzieje, kiedy im dokuczasz. Bardzo łatwo na nich wpłynąć. Nie, nietoperko, kręć się dalej. <laughs> To ważne ćwiczenie.
O kurcze.
Wow, nie tego się spodziewałem, ale przyznaję, nie jestem rozczarowany. To było nawet całkiem sprytne. Nie prowokuj ich, ziom. Żartujesz sobie? <clears throat> Dopiero zaczyna być fajnie. Stary, jak im zaraz nie odpuścisz, to w końcu zrobią coś niebezpiecznego. Na to liczę. Jeśli tylko na tyle cię stać, to możesz wracać do Kobra Mamusi. Nie waż mi się mówić o mojej Kobra Mamusi. Hej, przyjaciele tylko udają, że cię lubią.
O kurde! Ona to szeryf! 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 Mam tu szeryfa.
Chyba średnio się nas przestraszył, szefie. Już dłużej nie wytrzymam! Co muszę zrobić, żeby w końcu przestraszyć Mał Mał?
Pyk! No nie, dawaj go! Jest! Zabity. Dobra, zabity. Ten jest zabity. Pyk, dobra. Dam radę?
Wygląda na to, że ta burza trochę zabawi w Dolinie Czystego Serca.
Rzuć w to! Rzuć w niego. Jak się rzuca?
Dobra, dobra, ile się należy?
O nie! Zabity, kurczę! O kurczę! Aj. Kurczę. To choć chyba, słuchajcie, nie będzie kilka gierek. Ale okej. I cak.
Stary, musisz z tym skończyć!
Ej, fajna ja. Okej.
A jak go przycisnę, nareszcie stanie się przeciwnikiem.
Dobra. Dobra.
Do tego miałem tam
Cak i cak i cak.
Kaput! Czy tak ma wyglądać nasza przyszłość? Ja tylko myślałem, że z silniejszym przeciwnikiem
Dobra.
Rozbierzemy to wielkie coś na części.
Słuchajcie, jeśli chcecie mnie dodać, to... O, znowu morderca, ty!
Nietoperko, idziemy się...
Dobra, jeśli chcecie mnie dodać w Robloxie, no to pojawi się mój nick jakoś gdzieś akurat. Teraz. Teraz się pojawił mój nick, teraz powinien się pojawić, albo potem. Już pojawi się. Właśnie mój nick do Roblox. Chcecie mnie dodać sobie? Przyjmuję każdego przez 2 dni. Przez 2 dni.
Świetnie ci idzie, nietoperko! Myślisz, że się boję? Cóż, w takim razie...
Dobra. Poszukam sobie i to będzie ostatnia rundka.
Śmieszne, że mówi to wielka metalowa... Mao Mao, przestań!
Będziesz żałował tych zniewag już do końca świata! Przez całe 2 sekundy. Boisz się mnie, Mao Mao!
Nikt się ciebie nie boi. Nie, boję się twojego oddechu. <laughs> Nie, nie prowokuj.
Dobra, tu jest kino.
Czy boisz się mnie?
Boję się! Boję się ciebie na mój miecz, boję się! Zaraz, na serio?
Jest, dobra, mamy ją.
Jeszcze raz.
Dobra, dajemy dalej.
Powiedziałem.
Jeszcze raz.
Tyle wystarczy?
Dobra, jest.
O, zaraz. Szczumerang ma małe problemy ze słuchem.
Dobra.
Mógłbyś powtórzyć to dla niego? Boję się was! Jeszcze raz! Boję się was!
Dobra.
Głośniej! Boję się was!
Gdzie oni są? Gdzie oni mogą być? Muszę ich poszukać dobrze.
Cóż, przynajmniej to przyznał. Słyszeliście? Prawda? Prawda, szefie! Sprawiał wrażenie przestraszonego!
Tutaj sobie ktoś pokazany, kto został, nie, chyba twórca albo nie wiem co.
Teraz, gdy Mao Mao już się mnie O, nie, nie. Nie, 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 mój drogi Toku. Boję się ciebie. Czekaj. Poważnie? Po prostu nie boję się aż tak.
Dobra, jeszcze trochę.
Właśnie
Trzeba go poszukać. O, chodź. Dobra.
Wow, Mao Mao, ty się naprawdę ich bałeś?
<laughs> No co ty, ale widzisz, nietoperko, ważne, żeby Kog'Rangutan myślał, że się boję, tak osłabniemy napięcie. Emocjonalna manipulacja to jest bardzo potężna broń.
Emocjonalna?
O nie, dobra. Chciałem napisać I'm poster.
Ale czy słyszeliście, jak mówił, że dostał tę moc od Rubinu serca?
Znaczy, I'm murder. Wtedy by mnie...
Masz słuszność.
Dobra, gdzie jeszcze ktoś jest?
Hej, pizza już jest!
Kurczę, gdzie on może być? Albo ona. Time is up. I kto wygrał? Ja, nie? Tak, ja. No. No i mamy cię, dobra.
Za chwilę niesamowity świat Gumballa.
Dobra, słuchajcie. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobał ten filmik, dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i pamiętajcie o tym, co wam pokazałem, czyli że mało dajecie łapek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Zrobiłem sobie zdjątko. Cześć.